Czy kiedykolwiek byłaś zatrzymana przez policję? Czy pogodziłaś się z fagatą?
Czas się chyba rozstać.
Tym, tym, tym.
To smutne, że moja dziewczyna tak mówi.
Wybierz taki, który ci się podoba. Te dwa.
Witam Cię, Julka, tutaj bardzo serdecznie mnie w programie.
Witam Cię, Radek.
Jak Ci się podoba tutaj?
Dla mnie to wygląda ślicznie, więc jest dobrze.
I Ty wyglądasz ślicznie. Ja już tutaj przed programem powiedziałem Julce, że naprawdę no, nie widzieliśmy się od lipca, więc w sumie tak niby długo, niby niedługo.
Dziękuję.
Naprawdę, jak zobaczyłem, jaką masz formę, dziewczyno, to ja takie wow, no właśnie widzę ciągle na Instagramie, jak tam ćwiczysz, tak sobie mówię, a czy na Fame M M A też się szykujesz, to ona z Kacprem będzie walczyć?
Się ćwiczy. <laughs> No. No.
<laughs>
<laughs> To chyba chyba nigdy w moim przypadku.
Nie? Nie?
Nie, nie, nie.
Przejdziemy do pierwszego pytania.
Okej.
Instagram, ponad milion trzysta tysięcy obserwujących. Na chwilę obecną jak nagrywamy, bo pewnie może być więcej. YouTube ponad osiemset tysięcy, TikTok ponad milion sześćset tysięcy obserwujących.
Okay. Jak wszystko musiałeś sprawdzać.
Tak, research zrobiony.
<laughs> No.
Wiem, że strasznie tego nie lubisz, jak ktoś tak mówi, w ogóle, że jesteś młoda.
Mm, to właśnie.
No, ale masz siedemnaście lat, jeszcze, jeszcze masz siedemnaście lat. I dużo było pytań, jeszcze jak wtedy robiliśmy tego live'a też na Instagramie moim, jak osiągnąć sukces w tak młodym wieku? Ty zaczęłaś bardzo wcześnie swoją przygodę z internetem, jakby na YouTubie twój kanał, z tego co widziałem, ma pięć lat, a z tego co wiem, miałeś jeszcze wcześniejszy jakiś inny kanał, który jest ukryty dla, dla reszty.
Mhm.
Więc jakby skąd nagle taki pomysł, a będę sobie coś tam nagrywać na YouTube'a i wrzucać?
Nie ma jakby takiego przepisu na sukces w młodym wieku, bo to wiadomo z czasem jakby wychodzi. Ja zawsze, moja mama mi powtarzała, że ja zawsze miałam w sobie taką jakby, nie wiem, mogę to nazwać kreatywność. Teraz uważam, że ona we mnie trochę umiera, <laughs> więc muszę coś z tym zrobić, ale tak jak powiedziałeś, mam na przykład kanał ukryty, gdzie y, marzyło mi się, żeby tworzyć bajki, rysować. I w Paincie rysowałam postaci.
Ja widziałem jedną, przyznam się.
<laughs> I to było takie głupie. I robiłam screena po screenie, przesuwałam tą postać i to kleiłam.
Rozumiem, jak ja coś robiłem dla siebie, właśnie też tam Paint, jakieś rysunki i tak dalej, ale ja tego nigdzie jakby nie wrzucałem, nie udostępniałem, w ogóle o tym nie pomyślałem, żeby coś takiego robić, więc skąd u Ciebie ten pomysł już wtedy, żeby wrzucać coś na YouTube'a? Bo jakby to jest dla mnie fenomen, że
Znaczy to takie pierwsze to ja zaczęłam, jak miałam tam dziewięćdziesiąt lat i to nie było nigdzie upublicznione, bo mi rodzice nawet Facebooka nie pozwolili założyć w tym wieku. Jak już sobie zrobiłam coś, gdzie nie było mojej twarzy, to pomyślałam, że może wrzucę, może to pójdzie, może nie pójdzie. No i to akurat nie poszło. I jak się przeprowadziliśmy z rodzicami do nowego mieszkania, gdzie miałam już swój własny pokój, osobno już nie z siostrą, to sobie postawiłam tam kamerę i nagrałyśmy pierwszy film razem, który zmontowałam sobie sama, pobrałam wtedy program do montażu sama, pokazałam mamie i mama powiedziała, dobra, to sobie wrzuć. No i sobie wrzuciłam. I jakoś to poszło. Po prostu robiłam to w miarę regularnie. Się bardzo starałam, mimo że jak patrzę na te miniaturki czy na ten mój montaż, to mówię, Boże, tragedia, ale każdy od czegoś zaczyna.
jesteś, byłaś inspiracją dla właśnie dużej ilości młodych osób, bo nie ukrywam, przed programem robiłem ten research, tak jak mówiłem, rozmawiałem z niektórymi twoimi fanami, <laughs> widzami. Dużo osób mówi, że właśnie jesteś dla nich inspiracją, więc jakby to jest dla mnie takie coś fajnego, bo Nie, nie uważasz tak?
Mm. Ja nie uważam się za... Ja nie robię... Ja nie potrafię jakoś śpiewać, tańczyć, nie umiem się jakoś wypowiadać zajebiście mądrze.
Ale mimo wszystko pokazujesz się w sieci i jakby dużo osób odbiera to jakby takie wow, fajnie, ona to robi, ja, ja też mogę spróbować, a wiesz, nie każdemu wychodzi, wiadomo.
No pewnie, no pewnie, zachęcam jakby...
I, i to jest właśnie ta inspiracja właśnie, że dużo osób mówiło mi, że zaczęło coś robić dzięki tobie, więc...
No to to miłe, to nie wiedziałam, nie patrzyłam na to jakby pod tym kątem.
A propos twoich planów na troszeczkę na przyszłość, czy wiążesz je dalej jakby z social mediami, czy masz jakiś taki plan, powiedzmy, awaryjny? Nie wiem, planujesz założyć jakąś firmę, studia?
Ja zawsze mówiłam, że pójdę na studia i mam gdzieś z tyłu głowy, że pójdę na te studia, ale czy na nie pójdę, to <laughs> do końca nie wiem, bo to jest taka bardziej... Mój ojciec mówi tak samo jak tata Kacpra, a co jak ten YouTube się skończy, co wtedy będzie? Musisz mieć studia, musisz jakieś wykształcenie, bo nigdzie nie pójdziesz do pracy, nic nie będziesz robić, więc zaczynam coś robić i póki co nie mogę założyć firmy, bo mam siedemnaście lat i to jest jedno z ograniczeń mojego wieku. Firmę póki co będzie miał mój ojciec na siebie, a później ja to jakby przejmę, ale już będę zaczynać działać z fajnym takim projektem, który już od jakiegoś czasu tam sobie robimy. I mam nadzieję, że to już pod koniec...
Julka, osiemnaście lat, bizneswoman, miliony na koncie.
<laughs> No nie wiem, nie do końca, ale wiem, że startujemy z pierwszą częścią jakoś w listopadzie, a z drugą, drugą jakoś, jakoś w grudniu, więc...
Czyżby jakaś firma kosmetyczna?
Nie mogę nic zdradzić, nie mogę nic zdradzić.
Czyli nie zaprzeczasz, nie potwierdzasz.
<laughs> Nie potwierdzam, nie zaprzeczam. Dokładnie.
Dobrze, moi drodzy, a my tymczasem przechodzimy do pierwszego mini wyzwania dla Julii. Moi drodzy, jest pierwsze zadanie właśnie teraz dla Julki i będzie to test zgodności par. Będziecie mieć karteczki, proszę bardzo.
Zielony.
Zielony będzie Kacper, a czerwona będzie Julka.
Czyli ten dobry. E, zielony, czyli ten dobry kolor to Kacper, bo zawsze tak jest, że zielone to tak i dobrze, a czerwony to źle.
Dobrze, pod kolor tego cię wybrałem po prostu.
Weźcie się uspokójcie już.
Pod kolor, pod kolor dresa cię wybrałem. <laughs> To częściej decyduje o tym, jak spędzacie wolny czas.
Elegancko.
Wspólny oczywiście. Okej, no to już tutaj pierwsza niezgodność. Pierwsza niezgodność, chcesz coś wytłumaczyć? Ktoś chce się obronić?
Wydaje mi się, że nie ma sensu, bo się zaczniemy kłócić.
Okej, to przejdźmy do kolejnego pytania. Pytanie numer dwa. Kto jest większym śpiochem?
Nie no, ja znowu dla ciebie. Ostatnio to już było pytanie też na twoim filmie.
Jezu, jak ona wymyśla, specjalnie pod Józa.
Mi się wydaje, że ty właśnie specjalnie podjudzasz.
Kto jest bardziej leniwy?
Czemu tak uważasz?
To jest tak jak uważamy, to na razie wystaw swoje, zobaczymy. Słucham, czemu tak uważasz?
Nigdy nie posprzątałeś sam siebie. Masz cały dzień, leżysz cały dzień w domu, nigdy nawet nie postarasz się posprzątać mieszkania, a jak jestem cały dzień w domu, to chociaż posprzątam mieszkanie.
Tak jest.
To właśnie kolejne pytanie.
A ty leżysz i grasz.
Kolejne pytanie, kto częściej sprząta w mieszkaniu?
Także...
To właśnie jest kolejne pytanie, więc dobre nawiązanie. Ja. <laughs> Dobrze wam idzie! <laughs> Dobrze wam idzie, moi drodzy.
sto procent zgodności.
Kiedy ostatnio odkurzyłeś to mieszkanie?
Ale właśnie może to jest ten patent, bo wiecie, przeciwieństwa się przyciągają, więc może kto lepiej gotuje.
On mi nigdy niczego nie ugotował, ale uważa, że lepiej gotuje.
Więc ciężko ocenić.
Tak. No ja próbowałam, moje dania nie są zajebiste, ale jego nawet nie próbowałam, więc nie mogę powiedzieć, że robi to lepiej.
No, ale musisz dać kogoś.
No ja przynajmniej kiedyś coś postarałam się ugotować tobie.
Okej, czyli jednak zero. Kto jest większą marudą? O, pierwsza zgodność, dobrze.
No bo mi się już nawet nie chce z nim kłócić.
Przestała po prostu.
<laughs> Okej, ustąpiłaś,
Widzisz to?
Wszystkie
No.
ustąpiłaś.
negatywne to jest czerwone, a wszystkie pozytywne to jest zielone, więc już wiem, jak odpowiadać. Dawaj kolejne pytanie.
Wcale tak się nie umówiliśmy, jak coś przed odcinkiem, więc... <laughs> Kto pierwszy wyciąga rękę po kłótni?
A dobra, to trzeba pokazać tą pozytywną osobę, czyli... Chociaż to nie jest prawda, tak naprawdę jest tak, ale...
A nie jest dopiero.
Takiego testu jeszcze w życiu nie robiłem.
Wiesz, to jest bez sensu.
Za chwilę poczuję się jak psycholog na jakiejś takiej terapii małżeńskiej czy coś takiego. Kto lepiej śpiewa. W sumie chyba nigdy nie słyszałem Julka jak śpiewa. Kto lepiej się ubiera.
Ja tylko ja się rzadziej ubieram.
Ty masz pięć koszulek na krzyż.
<laughs> A i tak się lepiej ubiera. <laughs> Nie no, Julka mam więcej, bo...
Patrzcie się, jak Julka jest sfitona, popatrz, no doceń to. Kto więcej imprezuje?
Chociaż ty jeździsz na koncerty po klubach.
Dobrze, moi drodzy, test zgodności par mam za sobą. Ja myślę, że nie będzie dużo do, do podliczania.
Trzy, a... Ile pytań? Ile pytań było łącznie?
Pytań było chyba dziesięć, jeżeli się nie mylę.
No to i jeden procent, dziesięć procent.
Więc myślę, że jakieś chyba dziesięć procent chyba, tak? Nie, nie, więcej, bo trzy były chyba zgodne, tak?
Nie. No, było trzy zgodne.
Jeżeli tam, tam w montażu wszystko zobaczycie.
To z trzydzieści procent, wystarczająco.
Czas, czas się rozstać. Czas się chyba rozstać.
Tym, tym, tym.
To smutne, że moja dziewczyna tak mówi.
Julka, przeprowadziłaś się do Warszawy z Wrocławia pod kątem projektu na początku.
No.
Teraz zostałaś tutaj, zostałaś tutaj na dłużej, mieszkasz z Kacprem. Czy odczuwasz jakąś różnicę pomiędzy właśnie Julką z Wrocławia, Julką z Warszawy?
Na pewno się usamodzielniłam tak bardzo, bardzo, bo ja jak mieszkałam z rodzicami we Wrocławiu, no to pranie, wszystko mama, gotowanie. Znaczy nie mówię, że ja teraz jakoś nie wiadomo jak gotuję, ale sobie przynajmniej potrafię zrobić chociażby makaron czy coś takiego, bo we Wrocławiu mieszkając potrafiłam spalić toster robiąc tosty, <laughs> więc to jest mini progresik. Ale na pewno się usamodzielniłam i też tak w ogóle ja się lepiej czuję. Nikt mnie jakby nie ogranicza. Może to brzmi głupio, ale ja się irytowałam, jak moje koleżanki mogły iść na imprezę do późnej nocy, a ja musiałam wracać do domu. A teraz jak chcę, to sobie wyjdę, jak nie chcę, to sobie nie wyjdę. Idę spać, o której chcę.
Chodzi mi o ten wybór. Jakbyś mogła wrócić do rodziców, to wróciłabyś, czy zostałabyś jednak tutaj w Warszawie i działała dalej sama?
Tęsknić to wiadomo, tęsknię. Rodzice mi też właśnie pomagają, między innymi z tą firmą, z tym wszystkimi rzeczami. Czy jak mam jakiś zły dzień, czy załóżmy film mi pójdzie słabo, moja mama jak tylko zauważy, że na przykład mój film poszedł słabo, to od razu pisze, znaczy nie dzwoni, najczęściej pisze wiadomość, że czasami bywa gorzej i takie pocieszające rzeczy, więc ciągle ci rodzice gdzieś ze mną są.
To już dzwoni, tak? O.
Ja codziennie rozmawiam przez telefon na przykład z tatą, ale jednak no Jak mieszkam tutaj sama i mogę sobie robić kiedy chcę i co chcę, jakoś, nie wiem, wygodniej mi tak.
A czy zauważyłaś właśnie, że ten kontakt z rodzicami jest teraz może lepszy, przez to właśnie się wyprowadziłaś?
No to na pewno się mniej kłócimy, bo ja zanim się, w ogóle jak miałam to czternaście piętnaście lat, to wtedy dziewczynki się buntują. I codziennie były jakieś kłótnie, tutaj bywało różnie, szczególnie między mną a mamą, bo to dwie kobiety o silnych charakterach.
Rzucanie talerzami jak Magda Gessler.
Wszystko się działo w tym domu. A teraz no już wiadomo, czasami coś mi na przykład ona powie przez telefon, to jej odsapnę, ale na drugi dzień już w ogóle nie było tematu i w ogóle to zanika gdzieś. Więc wydaje mi się, że no kontakt jest lepszy, bo na pewno się nie kłócimy. Też ja jej czasami, nie wiem, zrobiłam sobie kolczyki, to jej wyślę zdjęcia, popatrz, mam nowe kolczyki, ona jak fajnie i coś tam sobie tak, jak takie babki gadamy na przykład.
I ty chyba też, wydaje mi się, tak odżyłaś teraz, nie? Jakby mieszkając z Kacprem, też masz chyba ciągle to nauczanie jakby zdalne, tak? Że z domu?
Yy, od września dopiero zaczęłam takie nauczanie, już przeniosłam się do innej szkoły.
Mhm. I teraz jakby jesteś w szkole w Warszawie, tak? Kontynuujesz naukę zdalną.
W Sulejówku.
Z Sulejówku?
Szkoła jest w Sulejówku, ale ja uczę się w domu i tylko do Sulejówka będę jeździć na egzaminy, bo jeszcze nie miałam ani jednego.
Bo pamiętam właśnie za czasu domu, jaki to był problem, jak ty biedna od rana do wieczora w szkole, wracała zmęczona jeszcze nagrywki.
No to była tragedia. Tak. Tak. Jeszcze później ten hejt tych ludzi, że ale jesteś smutna, nie masz humoru.
Tak, wiecznie zmęczona, co ty robisz, jak ty wyglądasz?
Tak, tak. Całe życie obrażona.
Kiedyś o tym też rozmawialiśmy, pamiętam. Mówiłaś mi o tym, że planujesz y, kupić mieszkanie we Wrocławiu, kupić mieszkanie w Warszawie. Gdzie sobie będziesz chciała akurat być, jakby tam będziesz, tak? Czy dalej jakby podtrzymujesz to, to zdanie, czy coś się zmieniło w tym temacie?
Mhm. Bo to ja na początku chciałam mieć to mieszkanie we Wrocławiu, później myślałam o Warszawie, później pomyślałam, czemu nie dwa, ale teraz jak tak myślę, to najlepiej byłoby mieć jedno, bo ja po prostu marzę o tym mieszkaniu od dawna, dawna i jak spełnię to marzenie, to sobie wyznaczę jakieś kolejne, będę do tego dążyć. I teraz chcę mieć chyba tylko po prostu w Warszawie, jakoś się fajnie zrobić, no i mieć takie tutaj, a później oczywiście jakaś furka i inne takie rzeczy, ale póki co.
Okej. No tak, bo w sumie osiemnastka niedługo, to prawo jazdy się zbliża.
No ja w maju zaczynam robić prawko. Więc mam nadzieję, że zdam za pierwszym, a nie będę jak taka baba, że będę po dziesięć.
Nawet ja zdałem za drugim, także nie będzie wstydu, nie będzie...
<laughs> A dobra, okej.
Przekroczyłem dwa razy prędkość na pierwszym tym egzaminie.
<laughs> A to można do pięćdziesięciu, nie?
Znaczy ja akurat miałem taką sytuację, że e, było pod górkę i chyba pod górkę tam było trzydzieści znak. Ja oczywiście nie patrzyłem, no i wiesz, pod tą górkę bałem się, że mi zgaśnie, no to, to rura właśnie pięćdziesiąt, no to już przekroczono dwadzieścia, to już pierwszy błąd.
sto na godzinę radula. No.
I potem już dojeżdżałem do samego Wordu, czyli tam gdzieś ten egzamin cały odbywa.
Mhm.
I ja już wtedy, wiesz, takie emocje już cały, jest, zdałem, ale super.
No.
A przy wjeździe do Wordu też jest trzydziestka, bo jest ograniczenie prędkości. A ale też pięćdziesiąt, już taki, i nagle gość, wiesz, hamulec, pff, a ja takie, co się stało? No bardzo mi przykro, przepraszam, niezdane.
Nie zdałeś.
A ja takie, ale jak to? A ja zrobiłem te parko i to jeszcze w zimie zdawałem, parkowania w śniegu.
O Jezu, no.
I ja mówię, no, ja mówię, jak pod samym Wordem mogłem nie zdać? Ja już ci trochę współczuję, chociaż teraz słyszałem, że trochę tam te egzaminy się zmieniły, jest troszeczkę łatwiej, więc y, mam nadzieję, że niedługo mnie przewieziesz w przyszłym roku jakąś swoją nową furką.
Pewnie, wiadomo.
A masz jakiś swój wymarzony już samochód?
Ja się nie znam na autach. Ja mogę ci tylko powiedzieć, że Mercedesy są ładne, chciałabym różowego. I to tyle.
A, różowy, różowy Mercedes, byleby jeździł, byleby jeździł.
<laughs> Byleby jeździł. Nie, nie wiem, ja bardziej się tym zainteresuję, jak znam to prawko.
Okej. Dobrze, Julka, przechodzimy teraz szybko do twojego drugiego mini wyzwania.
Już Julka mniej więcej się domyśla, co będzie musiała zrobić, jakieś kubeczki. Osoba, która przegra, pije takie, takiego szota czegoś niedobrego. Co to jest? Powiem ci, jak już ta osoba przegra, bo nie chcę ci, wiesz, tutaj psuć humoru, w razie jakbyś przegrała i żebyś tego nie wypiła. Mamy każdy z nas kubeczek i musimy, podbijając palcem, zrobić, doprowadzić do sytuacji, że on się obraca tak. I kto pierwszy trzy razy do tego doprowadzi, ten wygrywa, no i wtedy osoba, która przegrywa, pije tego szota.
To będzie ciężkie.
Trzy, cztery.
Damn.
Nie, o kurczę, byłoby, po co łapałem? No nie! Jest! Jeden, jeden. A, nie, dwa, jeden. Dwa, dwa.
No nie wierzę.
Jest! Tara, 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 tam, tam, tara, tara, tam, tam, tara, tara, tara.
To nie fair, bo ty wiedziałeś, jak ty trenowałeś to całą noc, całą noc przed nagrywkami Radek siedział i, i robił.
Właśnie nie, właśnie.
Na pewno tak było, to jest nie fair.
Tak, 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 tak. Chcesz jeszcze raz? Możemy zrobić dogrywkę. Jeżeli uważasz, do pierwszego punktu.
Będę, będę fair.
Możemy zrobić dogrywkę, do pierwszego punktu.
Bo ty chcesz się tego napić po prostu.
Nie, ale no jeżeli uważasz, że trenowałem i tak dalej, no to teraz troszkę też sobie popodrzucałaś.
Dobra, dawaj.
Do jednego punktu. Kto pierwszy, ten pije. Znaczy kto pierwszy...
O.
<laughs> Co jest?
O fuj.
<laughs> To pachnie trochę tak jak takie zgnite ziemniaki.
Tak, no, takim ziemniakiem.
No dobra.
Chcesz popitę jakąś?
Pokaż mi tylko, gdzie jest łazienka, w którą stronę mam biegnąć.
<laughs> Tam prosto.
Tam. Dobra. To, moi drodzy, wasze zdrowie.
Cieszę się, że zabrałeś mnie do tego programu. Chcesz popitkę?
<laughs> Ja też się cieszę.
Chcesz popitkę? Na pewno.
Nie, nie, nie. Tworzycie z Kacprem, jakby nie patrzeć, taki związek publiczny.
Mhm.
Ludzie was śledzą, komentują, obgadują niektórzy, również też za waszymi plecami, shipują was. I czy nie przeszkadza ci właśnie takie bycie na świeczniku, zarówno pod względem i związku, jak i twojej popularności?
Że w sensie ludzie wszystko obserwują.
Tak, że komentują każdy twój ruch, że śledzą, że wiesz, jak to nieraz było, że śledzili, jakieś doszukiwali się, a na tym zdjęciu coś tam widać, coś ten.
Mm. No. Znaczy, no my się z tym z Kacprem liczyliśmy, że tak będzie. Chociaż jakby pokazaliśmy też to, ten związek, między innymi już po tym czasie, dlatego że właśnie ludzie się doszukiwali. Na przykład byliśmy na chrzcinach u jego rodziny i tam jakaś osoba z jego rodziny też ma Instagrama i coś tam wrzuciła zdjęcie swojego dziecka, a w tle my jak trzymamy się za ręce. I nie wiem, jakim cudem ktoś to znalazł w ogóle.
O tak, pamiętam.
I gdzieś wrzucił na jakiś fanpage. Tu miałam zdjęcie, jak dajemy sobie buzię, tu ktoś robi zbliżenia.
Po prostu ludzie tak się wpieprzali i tutaj z jednej strony się powali, a z drugiej tak byli aż tacy natrętni. Czemu wy nie mówicie, że jesteście razem? Czemu nas okłamujecie? My tak na początku, no halo, jakby też wyjaśniliśmy wszystko w filmie Kacpra, że czemu tam ukrywaliśmy, czemu potem nie mówiliśmy.
No dla tych, co nie widzieli, w skrócie po prostu jakby ktoś wam zakazał y, mówić tego, że jesteście razem.
Mhm. No a tak to, no to nie wiem, no my się z tym liczymy, że wszyscy obserwują nasze ruchy. To jest też uciążliwe, wiadomo, bo trzeba się strasznie pilnować w różnych sytuacjach. Trochę to przeszkadza, nie powiem, że nie. No ale ma to właśnie zarówno swoje wady, jak i też zalety, że jest się rozpoznawalnym, nie?
I tu płynnie właśnie przeszłaś do, do ostatniego pytania. Jakie widzisz plusy i minusy bycia popularną osobą?
Minusem na pewno jest właśnie to, że wszyscy cię obserwują, w każdej chwili mogą ci zrobić zdjęcie. Jak stoję na ulicy, dłubię sobie w nosie, mogą mi zrobić zdjęcie.
A dłubiesz?
Nie dłubię niestety. <laughs> Ja za długie mam paznokcie, jakby nie wiem, pewnie <laughs> to by było.
O, to by bolało.
Ale no chociaż takie coś, po prostu wszyscy patrzą, mam wrażenie. Też często na przykład jak, nie wiem, mam zły humor i idę na przykład, mam oczy na przykład zapłakane i ktoś do mnie podchodzi, mogę zdjęcie? A ja taka zapłakana, nie mam humoru, nie? I wiesz, i muszę niestety odmawiać takim osobom. Czy też bez makijażu, znaczy ja się jakoś bardzo siebie nie wstydzę bez makijażu, ale jak ktoś robi ze mną zdjęcie, chciałabym wyglądać na nim lepiej. No i to są na przykład takie no minusy, takie głupie i drobne, nie jakieś nie wiadomo jak złe, bo też wiadomo jest hejt i inne takie podstawowe sprawy. A z tych plusów, no to podstawowym jest jakby ten zarobek, że mogę po prostu mieć na przykład to moje wymarzone mieszkanie, mogę sobie zarabiać dzięki temu, że robię coś, co lubię. Mogę, nie wiem, mieć na przykład sesję z fajnymi fotografami. No najprostsze rzeczy.
A czy wy, zdarzyło ci się kiedyś wykorzystać swoją popularność, żeby na przykład, nie wiem, dostać się do miejsca, do którego jakby normalnie musiałabyś, nie wiem, czekać, albo nie mogłabyś normalnie wejść? Zdarzyła ci się kiedyś jakaś taka, taka sytuacja?
Nie przypominam sobie. Ja nie lubię strasznie, jak jestem w jakimś miejscu, nie lubię jakby się tak afiszować tym, jakby mówić, że patrz, jestem rozpoznawalna, mogę, mogę dostać, nie wiem, darmowe jedzenie. Ja tak raczej, nie wiem, nie obnoszę się z tym.
Takie osoby też znam, dlatego właśnie pytam, bo jest dużo takich, teraz można powiedzieć, nagonka na influencerów właśnie, że każdy wchodzi, nie wiesz kim jestem, ja chcę za darmo, dawaj mi to i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Trochę tak. Tak, no, no, no.
Barterowo, barterowo, dogadamy się.
No to też jest takie, że przecież jak jesteś influencerem, to wiadomo, że masz pieniądze, więc po co bierzesz w restauracji, nie wiem, załóżmy jedzenie za, nie wiem, sto złotych za darmo, jak tyle to zarabiasz, nie wiem, no, z jakiejś tam małej współpracy.
Masz tyle, a chcesz jeszcze więcej. Tak to, tak to zawsze działa akurat.
Tak, właśnie, tak.
Dobrze, Julka, teraz y, pytanie dla Ciebie zada Lena.
Cześć, jak wygląda wasze życie po wzięciu Harvey'ego? Dużo się zmieniło? Byliście na to przygotowani? Pozdrawiam!
Ja tak długo Kacpra namawiałam na kotka. Mówiłam, weźmy kotka. On nie no, coś tam może weźmiemy psa. I mieliśmy na początku też pomysł, żeby wziąć spaniela, ale spaniele potrzebowałyby chyba więcej miejsca, żeby się wybiegać, a my nie mamy dużego mieszkania.
Więc stanęło na kocie i też ja go tak ograłam troszeczkę, bo mówimy, dobra, to pojedźmy chociaż do tej hodowli, to zobaczymy, jak te kotki wyglądają.
Tylko zobaczyć, ja już znam te teksty, tylko zobaczymy.
Tak. I od razu jeden kotek po prostu ciągle się bawił z Kacprem. Jak ja już zobaczyłam, że ten kot się z nim bawi, to ja mówię, dobra, już wiem, że weźmiemy tego kota i ja się, wiesz, innymi zajmowałam, żeby on się mógł bawić z tym jednym. No i wzięliśmy go do siebie i jest fajnie, coś się dzieje. Jak Kacper wychodzi na cały dzień, to ja mam <laughs> z kim pogadać, coś powiedzieć, rzucić, on coś pobiega sobie. Ale też wiadomo, że więcej sprzątania. Codziennie muszę odkurzać mieszkanie, bo jest żwir oprócz w łazience, to w całym mieszkaniu. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale tak się dzieje. Albo budzi nas często o ósmej, wchodzi, mruczy, liże oczy, włosy, więc tak, tak, on liże oczy albo czasami do ucha wkłada język.
Liżę oczy.
To <laughs> naprawdę nie wiem, czy on tak bardzo kocha, czy robi to, żeby zirytować. <laughs> Nie mam pojęcia.
Może was obudzić, bo tak śpicie twardo. Okej,
Nie wiem, ale ja się naprawdę potrafię obudzić czasami też dwa razy w nocy przez to, że on mi wejdzie na przykład na twarz, czy coś takiego, <laughs> więc...
okay, ja do tej pory go nie widziałem, żałuję. Wujek cię odwiedzi, spokojnie, jeżeli to Harvey oglądasz, to...
No, jest już coraz większy, naprawdę, musimy się złapać, bo zaraz będzie duży i tą jego...
<laughs> hmm. Przegapię ten moment dorastania.
No...
Nadrobimy, nadrobimy, obiecuję.
No pewnie.
Dobrze, także to było pytanie od Leny. Bardzo Ci, Lena, dziękujemy. A jeżeli Wy chcecie zadać swoje pytanie, to śledźcie koniecznie mojego Instagrama warjatradek. Tam na Instagramie, na Instastories mówię Wam, kto będzie kolejnym gościem programu i gdzie wysłać pytanie wideo. Teraz Julka, ostatnie pytania, szybkie strzały. Odpowiadasz tylko tak lub nie, nie musisz się kompletnie z niczego tłumaczyć. Czy uważasz siebie za atrakcyjną osobę?
Tak.
Czy podobał Ci się kiedyś jakiś nauczyciel?
Nie. <laughs>
Czy kiedykolwiek byłaś zatrzymana przez policję?
Tak.
Czy masz dalej kontakt z Lexi?
Tak.
Czy pogodziłaś się z Fagatą?
Nie.
To były szybkie strzały. Mam nadzieję, że odpowiadałeś szczerze, naprawdę.
No wiadomo.
Z tą policją? No wiesz co, Julka, nieładnie, nieładnie. Mam dla Ciebie oczywiście pamiątkową niespodziankę. Proszę bardzo, podaję Ci do ręki, tradycyjnie.
Już mogę otworzyć oczy?
Od tyłu możesz.
Dobra, wygląda... Nieważne jak.
Tak.
Dobra, jak pomadka, to miałam na myśli.
Kojarzyłaś mi się właśnie tak z takim makijażem, make-upem, wiesz, że taka zawsze ładnie wyglądasz.
<laughs>
Mówię, co by ta Julce zrobić? Chciałem na początku zrobić kotka Harvey'ego.
Tak. O, to też by było fajne, słodkie, dziękuję bardzo.
No.
I w ogóle fun fact, bo ja zobaczyłam tą czcionkę, która jest na moim banerze w ogóle. A co specjalnie tak zrobiłeś? Ona jest w ogóle na tym banerze, ja sama zrobiłam z dwa lata temu w Gimpie.
Tak? Ty go sama robiłaś?
No bo ja nie miałam pomysłu w ogóle na baner, a mówię, już ten Symix trzeba wywalić, więc jest tło i Julia Kostera. A myślałam, że to przypadkowo i już chciałam powiedzieć, że...
Nie, to jest, wiesz, wszystko research, te sprawy.
A, no dobra, ale super.
Paweł, który to robi właśnie, wszystko tam sprawdza, przygotowuje, także
Super, bardzo ładne. Dziękuję bardzo, Radula.
proszę bardzo, zatrzymaj pamiątkę i lecimy teraz dopiero do głównego wyzwania.
Buziak. Dziękuję. <laughs> Dobra.
Teraz pora na główne wyzwanie dla Julki. Mam tutaj przygotowane dziesięć smaków kuleczek Bubble Tea z Tianfan, którym bardzo dziękuję właśnie za, za te kuleczki. Jest dziesięć smaków. Jeżeli zgadniesz ponad połowę, czyli zgadniesz sześć smaków, to ja wykonuję y, zadanie, karę, a jeżeli mniej, to ty.
A jaka jest kara?
Ja wybieram dla ciebie nową fryzurę, nowe włosy.
Ja idę w poniedziałek, ja idę w poniedziałek na nowe włosy, Radula, nie przeginaj.
No to idealnie, moja droga. Zrobisz sobie włosy, nacieszysz się nimi z dwa trzy dni i będziesz mieć znowu nowe. Takie odświeżenie. Obiecuję ci, że tak, to wtedy ja idę do fryzjera, zamykamy mi oczy i dopiero widzę siebie po metamorfozie.
A jak ja wygram, to tobie robię?
Pierwszy smak.
Jak taki lizak pomarańczowy, więc ja bym stawiała na pomarańcze.
Niestety nie!
Nie gadaj!
Była to cytryna!
Serio?
Teraz lecimy z drugim smakiem. Um, dawno nie karmiłem dziewczyny. <laughs>
<laughs> Dupa, nie wiem.
Czyli poddajesz się, tak?
Tak.
To był, moi drodzy, granat!
Ja pitole, ja nawet nie wiem, jak smakuje gra.
No. Uwaga, lecą kuleczki. A mam?
A już po samym smaku czułam, że wiem, co to jest. I już teraz mi się sok, jak sok jabłkowy to smakuje, jabłko to jest.
Dobrze! Znaczy jeszcze nie wiem, czemu się cieszę, ale, ale dobrze! To było jabłuszko. Uwaga, następny smak.
Kurde, ja znam ten smak. Jakaś borówka.
Dobrze!
O, wow!
Kurczę! Czyli masz dwa punkty, czyli jest dwa do dwóch, okej.
Ja bym celowała w jakąś truskawę czy coś takiego.
Dobrze!
O.
Truskawka! Dobrze, następny smak.
Ja w tym czuję jakiś alkohol w ogóle.
O.
Mm. Ale to jest pomarańcza.
Dobrze! Okej, uwaga, leci.
No jak dania, jakbym jadła dania teraz, serio, totalnie. Chyba się poddaję, serio, bo wydaje mi się, że to jest oczywiste, ale tak, poddaję się.
Tak, ostatecznie? Julka, to było mango! Dobrze, następny smak. Powiedz, jak to zgadniesz, to będę pod wrażeniem. Serio.
To też niedobre, ale takie tropikalne. Ale czekaj, jeszcze poza tym mam dwa, tak?
Tak, i te dwa, jeżeli tego nie zgadniesz, to jeszcze musisz tamte dwa już wtedy zgadnąć.
Dobra, to się poddaję i zgadnę te dwa.
Dobra, to była marakuja. Dobrze, następny smak, moi drodzy. Jak teraz nie zgadniesz, to idziesz do fryzjera.
Nie, dobra, czekaj. Teraz Tymbark. Jabłko wiśnia? Wiśnia?
Dobrze, to jest wiśnia.
David!
Okej, czyli teraz ostatni smak.
Dobra.
Nie wiem, jak smakuje jeszcze, ale uwaga.
Jak to jest jakieś trudne, to... Jakie ja znam trudne? Lichi? Za... Lichi? Schmidt? <laughs>
Z bólem serca, ale zaliczy ci to, Radek.
Tak! Za... Za... O!
Ale patrz, jakbyś powąchała.
<laughs> Jakie to było suche w ogóle, no.
Powąchaj.
No to mocniej chyba czuć, no.
Czujesz? Mocno czuć. Dobrze, moi drodzy, tak więc to było główne wyzwanie i my widzimy się za chwilę u fryzjera.
U fryzjera.
No i magicznym sposobem, moi drodzy, przenieśliśmy się do salonu do Postka.
Hejka.
Przywitajcie się. Jest oczywiście też z nami Julka.
Cześć!
Ja za chwilę siadam na fotel, zostawiam Julkę z Postkiem i zobaczymy, co wymyślą. Żeby było ciekawiej, będę miał zasłonięte oczy.
Wybierz taki, który ci się podoba i Te dwa.
Ten ma... <laughs> Po dwóch stronach do logo będzie pasować. Serio to myślałam, żeby po prostu zrobić mu coś takiego...
Takiego, takiego.
Właśnie coś takiego w jakiejś szarości, żeby mu te boki obciąć po boku, a tylko samą grzywkę zrobić taką szarosiwą.
I żeby było spoko. Tak, żeby było całe szaro-siwą? Nie no, całe już mu zróbmy, całe szaro-siwe.
Całe szarosiwe?
No tak, to fajnie będzie wyglądało.
To będzie dziadek Radek.
No, no, ale będzie mu się długo trzymało, więc będzie akurat.
Dobra, no to możemy tak zrobić. I który myślisz najładniejszy?
Coś, coś, coś w tym typie, tego typu.
Takiego?
Mhm. Zamykaj oczy jeszcze. Zamykaj, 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 zdejmuję ci tą super maskę.
Zamknąłem.
O kurde. No i już.
Co jest? Ej, fajnie.
Powinieneś zrobić tak jak na YouTubie. <gasps> O matko!
Jak Stewart. Wow! Ej, fajnie.
Wow!
Fajnie.
Ale fajnie wyglądasz moim zdaniem, jakoś to...
Tak młodziej.
Wow.
Właśnie to chciałam też
Ta, no.
Ej, serio?
powiedzieć, takie wrażenie.
Co jest?
Odmłodziły cię blond włosy, mogę dotknąć?
Mi się podoba. Miała być kara, mi się podoba, także dzięki Julka, dzięki Postek.
Jak będziesz chciał, to sobie...
Takie kary to wiesz, można robić.
Takie kary to nas przyjemność będzie, nie? Ale nie fajnie, w sensie muszę się przyzwyczaić jeszcze, ale mi się podoba, ej.
A ja już się przyzwyczaiłam, jakoś...
Ja też, bo pasuje do ciebie ten
Ja, no,
Tak?
kolor, no. Jest tak, że wiesz, od razu widać, że on jest twój, że jest dla ciebie.
tak, to nie jest...
Dobrze, moi drodzy, to wy piszcie w takim razie, czy wam się podoba moja nowa fryzura, bo mi się podoba. Jeszcze dam wam znać na Instagramie pewnie jutro, jak będę się czuł z nową fryzurką. Dziękuję bardzo Postkowi, Postek.
Dziękuję.
E, tutaj macie gdzieś Instagram, pewnie się wyświetli. I kończymy. Dziękuję bardzo, Julka, za udział w programie.
Nie ma za co, ja dziękuję za
Dziękuję jeszcze raz
Dzięki.
zaproszenie.
Postkowi. I widzimy się w kolejnym odcinku, w piątek o osiemnastej.